Dzień dobry. E, ciąg dalszy przycinania. Jak widzicie, troszkę tutaj e, teraz jest mokro, ale to tam nie ma co się bardzo przejmować. E, chciałbym tutaj wam sprostować i za chwilkę pokażę. Dopiero się dowiedziałem, doczytałem po waszych komentarzach, także przepraszam tych, których wprowadziłem w błąd, że ten sekator nie ma zabezpieczenia tego antyprzecięciowego, żeby sobie palca nie urżnąć. Ma to zabezpieczenie i zaraz go uruchomimy. Jak widzicie, nie ma teraz, jest wyłączone. Teraz przejdziemy bliżej tam. Zabezpieczenie jest teraz wyłączone, a jak go włączyć, już wam pokazuję. Zamykacie sekator i trzymacie. Drugie piknięcie i trzymacie dalej, dalej, jeszcze. I w tym momencie zabezpieczenie jest aktywne. Chcę jeszcze tutaj przetestować, jak to się sprawdza na mokrym, bo jak widzicie jest, są mokre drzewa, jest mokro. No i tak jak się spodziewałem. Tak jak się spodziewałem, jeśli macie mokry pęd, zobaczcie, i chcecie go uciąć, raz złapie, raz się zatrzyma. To jest wszystko elektryka, widzicie? I w tym momencie odcięło. Także jeśli chodzi o cięcie na mokrym, zabezpieczenie można sobie darować. I oczywiście w zimie tnie się w rękawiczkach, więc to i tak by nie zadziałało na rękawiczkach. No chyba że macie o tu, chyba że macie, coś mi się tutaj już ostrze przy... A muszę jeszcze dokręcić. Chyba że macie po prostu rękawiczki z włókienkiem metalowym. Wtedy to zabezpieczenie będzie działać i wasze palce będą bezpieczne. Chociaż ja i tak nie wierzę tym zabezpieczeniom, ja bym tam palca nie wkładał.
Nawet jeśli by to miało mieć, nie wiem, super, hiper zabezpieczenie, to ja je tam palca nie włożę, no bo szkoda palca, nie? Tu przeszłem wcześniej góry, przeciąłem. I tak, pytaliście, tam pisaliście, że z przedłużką się ciężko tnie, że po dniu takiego cięcia po prostu ręce odpadają i tak dalej. Może i się zgodzę, jeśli bym cały dzień chodził z przedłużką i cały dzień ciął, jak najbardziej podejrzewam, że mogłyby mnie ręce boleć. Ale przedłużki używam w systemie mieszanym, czyli idę sobie przetnę góry na jednym, na dwóch rządkach, potem idę, tnę doły i potem z powrotem wracam do przedłużki i w tym momencie mi się ta ręka nie męczy. Tu zostawiam dwa, bo któryś może odpaść. Także wszystko w gestii, w roli tego, kto jak lubi ciąć, kto jak podchodzi do tego cięcia. Więc tutaj jak najbardziej można sobie to wyregulować. A czy komuś jest potrzebna przedłużka, czy nie, no to już jest w gestii każdego, indywidualnej. Ja nie narzekam na przedłużki. Tak jak mówiłem, tnę samodzielne, nie w większości, więc taka przedłużka mi dużo tutaj usprawnia robotę, bo po prostu nie ciągam nikogo, żeby mi pojeżdżał, tylko po prostu idę i tnę. E, Działa. Chociaż nie za każdym razem, dlatego mówię, że ja bym tu palca nie podłożył. Widzicie? I cofnęło się ostrze. Ja bym tu palca nie podłożył, ale zabezpieczenie jest, działa. Jeszcze raz wyłączenie takiego zabezpieczenia. Zamykamy, trzymamy drugie piknięcie i trzymamy następne z dziesięć piętnaście sekund, aż sobie kliknie. I już. I zabezpieczenie wyłączone. Wszystko w filozofii. Witajcie ponownie. Cześć. Jeszcze kilka słów o tych systemach wieloprzewodnikowych. Jak Wam mówiłem, na boskopie mam tutaj troszkę tych drzewek z dwoma lub więcej przewodnikami. Zobaczcie. Tak to wychodzi. Tu jeszcze jest taka sytuacja, że ten główny pęd jednak jest jeszcze troszkę mocniejszy, a drugi pęd słabszy, ale to się wyrównuje później. O, tu możecie zobaczyć kolejne. O, te są praktycznie już równe.
Tu jeszcze był trzeci pęd, jak widzicie, obciąłem go, o tam. Jest to ciekawe rozwiązanie, także ma to jakiś sens. Tu możecie zobaczyć jeszcze niecięte, z czego jeden jest słabszy, drugi jest mocny, ale to wszystko się wyrównuje. Zaraz przejdziemy jeszcze dalej kawałek. Rozwiązanie jest ciekawe i tak jak tutaj ja zauważyłem, jak tam komentowaliście, tak, krótkopędy wyrastają, pędy wyrastają krótsze. Zobaczcie, pędzik, pąk, pędzik, pąk. Nie ma żadnych długich batów, to samo na tym bocznym. Pączki wszędzie, nie ma bardzo dużych gałęzi. Zaraz tu przejdziemy z drugiej strony, gdzie jeszcze nie obciąłem, to zobaczycie to na e, nieobciętym drzewie. E, tu troszkę było przycinane. O, tu jest fajny przykład, jeden, drugi. Zobaczcie, nie ma, nie ma jakoś tam wielkich, długich przyrostów. No te trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów przyrostu. Tu zdarzają się jakieś dłuższe takie metrzaki, metrówki. I po prostu tu też, zobaczcie, były trzy pędy. Ten jeszcze jest do wycięcia całkowicie. I na dwa pędy jest to wyprowadzone jedno, obok niego drugie. I ta korona jest dosyć zwięzła. W miarę to, jak to owocowało, to tu nie było różnicy, czy drzewka po prostu jakoś słabiej by owocowały. Nie, absolutnie. Nawet owocowały mocniej, bardziej równo. Owoce były po prostu równiejsze, jak to się mówi. I kolejny przykład. Tu też. Na krótkopędach praktycznie wszystko, gdzieś może u góry troszkę więcej tylko dłuższych pędów, ale to samo jest na drzewku pojedynczym. Te pędy na górze są wyższe, dłuższe, czy to przy tym, czy to przy tym, ale to przez to, że ich nie przyciąłem do końca w zeszłym roku. I zobaczcie, tu tych krótkopędzików, tych dłuższych pędów, krótkopędów jest sporo. Zobaczcie, krótkopędy, ale nie są tak ładnie zapąkowane, jak te na tym, gdzie mam y, dwa przewodniki. Zobaczcie, pączki wszędzie. Tu tych pąków aż tak dużo nie ma na pojedynczym. I tu kolejne. Także kolejne, zobaczcie. Tak to wygląda. Tak akurat mi ze szkółki przyszły drzewka z takimi rozgałęzieniami. Stwierdziłem, że nie będę tego wycinał. Tak posadziłem i to działa. Tu nawet mam trzy przewodniki. O, ten muszę jeszcze tutaj dopalikować.
Ten można by było jeszcze rozciągnąć. Jeszcze się go będzie dało rozciągnąć troszkę. I jest to ciekawe rozwiązanie. Dwa. Jest to alternatywa na przykład przy drzewku, tak jak tu, gdzie mam turaka. Mam drugi przewodnik, nie przejmuję się, odcinam tu. Dalej idzie drzewko. To na tych nie, nieciętych. No i zobaczcie, te, tam gdzie jest dwa przewodniki, jest mniej tych pędów, są krótsze pędy. Proszę Was bardzo. Obok normalny. Jest więcej krótkopędów, to owocowanie jest bliżej pnia. I z tego, co zaobserwowałem, bo to nie są moje takie pierwsze doświadczenia co do drzewek dwupędowych, dwuprzewodnikowych, wieloprzewodnikowych, ma to sens, działa to i tak jak Wam wspominałem, będę chciał po prostu pójść w tym kierunku, może na przyszłość coś samemu zrobić, żeby sobie właśnie wyprowadzić te dwa przewodniki, ewentualnie zrobić typowo drzewka bibaum, czyli już oczkować na dwa oczka i z tego wyprowadzać. Zobaczcie, tu taki przykład i tak by to działało. I kolejne. Zobaczcie, że jest, jest dużo więcej krótkopędów niż długopędów i tu już jest drzewko wyrównane. Troszkę tutaj nam śniegu dopaduje powolutku, ale to w końcu zima. Tak to po przycięciu wygląda. Krótkopędy. I tak, to jest akurat boskop, gdzie tutaj tak naprawdę nie potrzebujemy koloru, ale jeśli mm, mam też takie drzewka na sanderze yy, z dwoma przewodnikami i naprawdę więcej krótkopędów, mniej długopędów, owocowanie zbliżone do pnia, owoce się wybarwiają fajnie, no bo oczywiście nie wiszą, nie są zasłonięte nigdzie, więc to działa. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.